Proszę Państwa, a to kto? Maja. Maja w moim łóżeczku. <laughs> A gdzie jest twoje łóżeczko? Pokaż. Gdzie jest twoje łóżeczko?
Dziś.
Hmm?
Dziś.
Gdzie twoje łóżeczko?
Dziś.
Tam jest twoje łóżeczko. Tam jest. No proszę, idź do łóżeczka. No.
Nej.
No, idź do łóżeczka swojego.
Dziś. Dziś.
To co? Co robisz? Kładziesz się spać? Kładziesz się? Idziesz robić lulu?
Nie. Lulu.
<laughs> Tak? Idziesz tu robić lulu? Chyba jednak nie. Chyba musimy cię przeprowadzić do swojego łóżeczka. I zaraz tak zrobimy.